Już wszystko zaczyna ładnie kwitnąć. Proszę bardzo, o. Tutaj na razie takie małe, ale już się budzi. Tutaj możemy podejść obok. Tutaj już też pączki są. Pączki już prawie liście. Fakt, że to dwa inne drzewka, ale to ma ciekawą korę, taką jakby z blaszek zbudowaną. Widzicie? Bardzo fajnie to wygląda. Teraz jest to mokre, bo padało przed chwilą. Jak jest suche, to to lepiej wygląda. No ale ta już wygląda naprawdę już fajnie, a za dwa dni to będzie dopiero. Śliweczki też już ładnie kwitną. Są już całe białe, także elegancko, znak, że wiosna już nas dogoniła. Wszystko się już budzi. Może wam troszkę bliżej pokażę. Tutaj teraz fajnie widać różnicę między czosnkiem zwykłym, czyli tym po prawej, a czosnkiem słoniowym, czyli tym po lewej. Jednak grubość tych liści jest zupełnie inna. Tu są takie twarde, silne. Znaczy się, te też nie są liche, no ale porównując z tamtymi, no to wyglądają dużo mniej okazale.
No i rabarbar już, już się pokazał dość mocno. A tu nasze lawendy, które ostatnio podsypywaliśmy e, mielonymi, uch, jakieś muszysko, mielonymi łupinkami, z, z, skorupkami z jajek. Ja to tak się znam na roślinach, jak się znam, no mało, ale moja żona nasadzi wszystkiego, potem nie wie, co z tym zrobić, no i stoi wszędzie, gdzie popadnie. No ale mają ludzie gorsze hobby, nie? Kicia, co robisz? Powiedz lepiej, gdzie ty byłaś. Nie chcę gadać ze mną. No cóż. No idzie nasza gwiazda. Kicia. No i poszła sobie.